Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Czas na Kryptowaluty. W dzisiejszym materiale, tak jak zawsze, mam dla Was kolejny kranik kryptowalut i tym razem znowu mamy sytuację, w której powstaje nowa strona, rozdaje nam bardzo dużo, działa około tygodnia, a później znika. Mieliśmy już Doge to Moon, B N B Valve i teraz mamy Bank of Tron. Jak widzicie, strona powstała dzisiaj, ma już dwadzieścia i pół tysiąca osób, zapewne jak odświeżę, to już będzie dwadzieścia parę tysięcy. Jest strasznie duży przyrost, dlatego trzeba wchodzić, korzystać jak najszybciej, no bo wiadomo, takie stronki są, działają przez około tydzień, potem znikają, no i ten, kto zdąży skorzystać, to skorzysta, a ten, kto nie, z-, będzie spóźniony, po prostu nie zyska na tym nic. Dlatego, e, oczywiście łapcie stronkę. No i co? Polega na tym samym co wszystkie, czyli rejestrujemy się przy pomocy naszego, e, adresu portfela, następnie możemy sobie odbierać co pięć minut kryptowalutę, w tym wypadku jest to Tron, czyli robimy sobie weryfikację. Jak widzicie, tutaj muszę zaznaczyć przejścia dla pieszych, dajemy zweryfikuj, claim now, no i po prostu otrzymaliśmy naszego Trona. Pokazuje nam, że kolejne zebranie będzie dostępne, e, za pięć minut, a tutaj Tron jest już na moim koncie. Wypłata jest od piętnastu Tronów, także próg wypłaty jest bardzo niski. Odświeżmy sobie stronę, zobaczmy, jak tutaj wygląda przyrost graczy. Jak na razie trzyma się to w jednym miejscu, zobaczymy, co będzie, e, za godzinę. Zapewne w momencie, kiedy wy się zaczniecie tutaj rejestrować, tych ludzi będzie znacznie więcej. No i co, ja nie będę przedłużał, żeby ten film poleciał jak najszybciej, jak najwięcej osób zdążyło skorzystać, także, e, powodzenia, życzę tutaj dużych zbiorów. No i co, widzimy się w następnym materiale, trzymajcie się, no i cześć!